Cześć, to ja Łukasz z firmy Mildo. Z racji tego, że w ostatnim czasie wpłynęło dużo zapytań, jaką działkę wybrać pod budowę domu modułowego, dzisiaj przygotowaliśmy dla Was pięć punktów, na które należy zwracać uwagę przy wyborze działki. Po pierwsze, każda działka ma określone warunki, które muszą spełniać budynki na niej postawione. Tak więc, jeśli macie pomysł i projekt, który Was interesuje, musicie zapoznać się z miejscowym planem zagospodarowania przestrzennego lub warunkami zabudowy i sprawdzić, czy ich zapisy pozwalają na budowę Waszego wymarzonego domu. Po drugie, lokalizacja działki. Położenie działki ma bardzo duży wpływ na jej atrakcyjność oraz cenę na rynku. Obecnie najczęściej kupowane są działki w małych miasteczkach, na przedmieściach dużych miast oraz na wioskach. Ceny takich domów są zdecydowanie bardziej atrakcyjne od tych dostępnych w mieście. Kierując się wyborem działki, należy również pamiętać o innych ważnych rzeczach, takich jak infrastruktura w pobliżu domu oraz skomunikowanie z większymi miastami. Numer trzy. Dostęp do mediów. Żaden dom nie może funkcjonować bez dostępu do podstawowych mediów, takich jak woda, prąd, gaz i kanalizacja. Na etapie wyboru działki należy dowiedzieć się, czy i w jakiej odległości przebiegają miejskie lub gminne sieci oraz jaki jest koszt podłączenia do nich. Numer cztery. Droga dojazdowa. Idealna sytuacja jest taka, kiedy dojazd do Twojej działki prowadzi drogą publiczną. Wówczas należy wykonać do niej tylko zjazd. Nie zawsze jednak jest tak kolorowo. Nierzadko inwestor będzie zmuszony wykonać drogę na własny koszt, co wiąże się z zakupem dużej ilości kruszywa oraz kosztownymi robotami ziemnymi. Pamiętajmy też, że utrzymanie takiej prywatnej drogi spoczywa na właścicielu, czyli na Tobie. Wiąże się to na przykład z odśnieżaniem drogi zimą. Piąte. Ukształtowanie terenu. Kąt pochylenia terenu ma bezpośrednie przełożenie na koszty budowy domu. Jeśli działka jest równa, można zaoszczędzić sporo pieniędzy. Budowanie domu na pochyłej działce wiąże się z wcześniejszym jej tarasowaniem lub wykonaniem wyższych ścian fundamentowych. Z drugiej strony pochyła działka pozwala nam na wykonanie garażu lub piwnicy, wykorzystując naturalne ukształtowanie terenu. Podsumowując, dzisiaj przedstawiliśmy Wam pięć punktów, na które należy zwracać uwagę przy budowie domu modułowego. Jest to miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego lub warunki zabudowy, droga dojazdowa, dostęp do mediów, lokalizacja oraz ukształtowanie terenu. Jeśli masz więcej pytań, proszę o zadawanie ich w komentarzach lub bezpośredni kontakt przez naszą stronę internetową. Korzystając z okazji, chciałbym Wam przypomnieć o dniach otwartych naszej firmy, które odbędą się siedemnastego czerwca od godziny dziesiątej w Starej Kiszewie. Do zobaczenia!